Nie no, jak teraz to luz będzie, nie?
No.
W ogóle Damian jest?
Damian zostaje na statku cały czas chyba.
On chyba zostaje na statku.
Ale ale...
No bo...
Ale pedał, nie?
No.
No, lamus, lamus.
Nie bawi się z nami w najazd.
Kurwa, kondychy nie mam na jumpa. Ale cipcia się boi.
Ej, zauważyliście?
Uważaj, uważaj.
Że?
Kurczę.
Mina, mina.
O, ładna.
Tylko się umieją, tylko jak się skacze, to jest taki dźwięk taki śmieszny.
<laughs> Kicaj, jest coś tam?
Yeah.
Pierdolę. Patrzcie, znalazłem ciało.
No już się coś zrespiło, nie ma co.
Chodź.
Chociaż miny nie ma już, nie?
Hubert?
O, drugie ciało.
Hubert jeszcze niedaleko, chodź ty. Jestem w wielkim pomieszczeniu, jakby co. O kurna.
Ej, Filipek, mi daj prezent.
Halo?
Daj prezent.
O!
Daj prezent.
Co?
Daj prezent.
A, prezent. No masz.
No.
No kurwa, ile tu pułapek zajebanych.
Ale tutaj ten, tu są itemy, Hubert.
Ej.
No, nie wątpię.
Ale w sensie, że dużo itemów właśnie znalazłem.
O
Jak? Jest tam co?
Ja pierdolę.
O, pułapka na tym? Co tu się dzieje?
No.
Pułapka na tym, na pręcie. Tu jest pułapka na tym, obczaj, tu jest pułapka z kolcami na tym skakaniu.
Tragedia, że tak powiem.
Kurwa, jak ja i tak spadam, to co, teraz mam w kolce wpaść?
Ja pierdzielę to, ja idę gdzie indziej.
Muszę włączyć.
A ja to pierdolę, ja tam nie wchodzę, kurwa.
Tak. Żyjesz? Dobra, żyjesz.
Ej, słyszałeś, Filip, jakie dźwięki wydajemy, jak skaczemy?
Tak, ty, tu jest ten.
To są kolce.
Kto tam, kurwa?
Kurwa, ty też?
No jebnij tym. Kolce, jebnijcie. Walnij.
O.
Ej, te kolce są nieaktywne chyba tutaj jedne.
A to nic nie ma, kurwa.
Nie, raz były aktywne. Raz palnąłem. Chociaż nie jestem się.
O, zabij tego!
Weźcie łopatę ktoś.
Ej, bez kitu te kolce w ogóle są nieaktywne. Biegnę.
<laughs>
Jebnęły za mną?
Tak.
Lol.
Znowu walnąłem.
Stópki? Nie.
You know.
Mina. Tam chyba jest przeciwnik, bo coś zamknął.
No.
Damian zamknął coś.
No kurwa, to jest.
Gdzieś mina była.
Gdzie te kolce są? Dobra. Jak dojdę do wyjścia, to będę zadowolony.
No to chyba było.
Turet! Tu jest turet! I mina! Aaaa! Uciekaj!
Stary.
Dobra, wyłącz.
Stary,
O fuck.
Oj. Co, nie?
Nic nie ma. A idziesz na Fire Exit?
O chuj, no.
Chodź, chodź.
Włączyły się.
Dobra.
Robot. On.
Gdzieś tutaj był. O, to widzę go już.
To git.
Patrz, jakie strzelają już.
No, <laughs> powalone są.
Jak weźmiemy reaktor, to zacząć strzelać. Lecimy.
Dobra, żyjemy. O, ktoś tu był chyba nawet, no. O!
Ej, powiem wam tak, na dworze już jest totalny rozpierdol.
Czemu?
Ale się wyjebałem, Boże.
Możesz próbować, no.
Czemu mnie strzelił?
Why not? Sporo osób żyje, więc.
Najwyżej mnie wrócisz.
On mnie chyba strzelił, bo się te zwłoki ruszały w moich rękach.
Ale szybko zmieniły fokus.
Sporo osób żyje, sporo osób żyje, tak, dużo osób żyje, naprawdę.
Pojebane.
Trzy osoby.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Prosto do dziecka do rzeki wpadłem.
Damian chyba nie sprawdził.
O, Wojtek, jak zginąłeś?
Wojtuś!
No.
Wojtek.
Wojtek!
Miałeś na sobie coś.
Co?
Jak zginąłeś?
Nie, to był typa.
Daję tę grę.
No, mówię, wpadłem dosłownie prosto na dziecko do rzeki.
Tam się czają, to mówię chuj, wracam czy nie.
Biegłem na niego.
Nie, ale coś tam kogoś więcej.
Ale ja nie miałem.
Ciamciak próbuje dojść do statku. Michałek, a ty jak umarłeś?
Pułapka.
A, pułapkę.
No.
Mnie ogólnie ta...
Ale zajebista była ta pułapka na skakaniu.
No, na tej belce to tragedia.
Hell yeah, boy. Najlepsze na świecie.
Mnie ta miniusia czy jakiej tam <laughs> mnie zabiła, bo <laughs> skoczyła nad miną i ja byłem ofiarą tej miny.
Można go topować.
Ej, Max. Max. Maxio.
Piękna mapa, piękna, naprawdę piękna mapa.
Vitesse is dead.
Moja ulubiona, powiem ci, że moja ulubiona.
Oni są wszyscy dead, ga. To chcemy ich topować?
No jeszcze nie spierdolili.
Czy inaczej leci?